Byle jak najszybciej znaleźć jakąkolwiek pracę. Byle tylko do końca miesiąca na rachunki pieniędzy starczyło. Byle choć trochę moje zdrowie się poprawiło. Bylebym tylko w tę sukienkę na Sylwestra się wbiła. Bylebyś tylko czasami zbyt dużych wymagań nie miała i przez to starą panną nie została. Byle tylko cię nie bił i swoją wypłatę ci dawał. Byle tylko przepykać do weekendu. Tak bardzo ta praca mnie frustruje. Byle tylko jakoś dotrwać do emerytury, bo te gadki o spełnieniu w pracy to są przecież jakieś bzdury. Byle tylko przetrwać te święta, bo odmówić przecież nie wypada. Kojarzysz być może u siebie tego typu wewnętrzne ilustracje? Kojarzysz, prawda? A jak ty się z tym czujesz, że takie byle jakie życie swoimi własnymi ustami sobie afirmujesz? No jak się z tym czujesz?